Trzeba pielęgnować pokój serca i moją miłość miłosierną wobec zagubionych braci. Błogosławić i oddawać mi każdego. Bardzo troszczyć się i wspomagać kapłanów, bo piekło całe rzuciło się na nich w różnoraki sposób. Na tym polega prawdziwe kapłaństwo. Czuwanie przy Bogu, by stać się łącznikiem pomiędzy Bogiem a światem, by składać cały świat w sercu Boga ze łzami pokuty i z radością nadziei. Ukazał mi Pan straszne swoje rany, które zadają mu ludzie wybrani przez Niego na sługi Jego ołtarza. Jak znęcają się nad Chrystusem przez wzajemne krytyki, częstokroć wobec osób świeckich. Krew Chrystusa płynie obficie i wisi On na krzyżu w ich duszach zmaltretowany, zmaltretowany i na razie bezsilny wobec zdrady, podłości i pyszałkowatości części swoich sług. Matka Najświętsza płacze, patrząc na ten przerażający widok, i płaczą, modląc się ci, którym Pan objawia tą prawdę.
Największe zagrożenie dla Kościoła i siła niszcząca jego świętość tkwi w jego wnętrzu, w sercach ludzi, którzy zamiast być sercem i dłońmi Chrystusa, są Jego ranami. Kochany bracie, kochana siostro, o ile możesz i chcesz, ofiaruj w ten pierwszy czwartek miesiąca modlitwę i choćby jedną godzinę cierpienia czy doświadczeń w intencji naszych braci kapłanów. Może to być w intencji Twojego proboszcza, wikarego lub kapłana, który najbardziej teraz potrzebuje walki o jego duszę.